Siemanko, z tej strony Kamil, zapraszam Was do obejrzenia kolejnego materiału. Dzisiaj przyszedł czas na wylosowanie, na wyłonienie zwycięzcy, który wygrał dodatek do gry Wiedźmin 3 Dziki Gon, czyli dodatek Krew i Wino, a zwycięzcą jest Magellan 19 Polska. Zwycięzcy gratuluję i proszę o kontakt w jak najszybszym czasie na wiadomość prywatną. I to tyle na dzisiaj. Na razie, cześć.